Takie rzeczy jak...
Wiesz, tutaj jak w ofisie, każdy, słuchaj, wyciąga telefon i słuchaj, jest 4 czy 5 konwersacji w tym samym momencie. <laughs> Tak jak w domu wariatów ludzie mówią do siebie. <laughs> Nie wiem, ja tutaj chciałem jakąś konwersację tutaj zanotować, ale tutaj nic się na razie nie dzieje.
My prowadzimy konwersację bez świadków.
<laughs> Przepraszam, czy ma pani coś do ukrycia? Czy to jest ściśle tajne, czy absolutnie tajne?
Absolutnie. Wszystko. Wszystko. Tajnie. Ukryte.
Hey, I like that sound.
Ten pan z tyłu za tobą ma coś do powiedzenia, tak się uśmiecha.
Przepraszam, dotyka mnie? <laughs>
Naciskasz coś w tym?
Proszę?
To czerwone światło, to co to jest?
Że to jest na chodzie. Że to jest active.
Gdzie naciskasz? Jak zmieniasz angle, możesz rotate, nie?
Tutaj. Tam. Mhm.
No.
No.
Bardzo dobrze.
Czy pani jeszcze coś chciałaby dodać?
Później.
Do tych uwag, które pani miała poprzednio?
Później, później.
Później? To ja sobie zarezerwuję tutaj prawo do otworzenia tego i, że powiem, do dołączenia tych clips.
Później.